Witam serdecznie. Bohaterami dzisiejszego odcinka będą te oto dwie wkładki bębenkowe firmy Gerda. W dzisiejszym odcinku postaram się awaryjnie otworzyć te oto wkładki za pomocą prostego wytrycha. Jednak zanim do tego przejdziemy, pozwolę sobie zaznaczyć, że film ten został nagrany na terytorium Niemiec, gdzie picklocking jest legalny, a więc na posiadanie narzędzi takich jak wytrychy nie musimy mieć w tym kraju dodatkowych zezwoleń czy pozwoleń. W Polsce nigdy nie posiadałem narzędzi typu wytrychy. Film ten postaram się Wam przesłać po moim powrocie do kraju. Ok, przechodzimy do wkładek firmy Gerda. Jak widzimy, obie wkładki są to wkładki bębenkowe nawiercane pionowo. Wkładki mają... To są wkładki pięciopinowe. Co mogę o nich jeszcze powiedzieć? Przejdziemy chyba teraz do awaryjnego otwarcia. Sprawdźmy jeszcze, czy wszystko działa. Tu mamy Gerdę. Weźmiemy kluczyk, to nie jest od tego. Ok, zabierak się kręci, bębenek. Wszystko działa. Sprawdźmy sobie te. Tak samo. Wszystko nam działa. Gerda. Ok. Przechodzimy do awaryjnego otwarcia pierwszej wkładki. Weźmiemy sobie napinacz. Klasyczny hak. Jest to wytrych po prostu Made in China. I przechodzimy do pikowania. I tak. Pierwszy pin, drugi pin, trzeci, czwarty, piąty i od nowa. Pierwszy pin, drugi pin, trzeci, czwarty pin. Dobra. I nam wkładka poszła. Jest spikowana, jak widzimy. Tu się zawsze blokuje, trzeba po prostu włożyć napinacz od góry i przejechać po prostu po pinach dolnych. Dobra. I wkładka spikowana. Przejdziemy teraz do drugiej wkładki firmy Gerda. I tak samo wkładamy napinacz od góry i zaczynamy od najmniejszego po prostu przyciskania pinów. Piąty. I mamy wkładkę spikowaną. Tutaj nie możemy iść ten dalej, ale się nie blokuje. Możemy iść tylko do przodu, nie można cofnąć jej w poprzednim kierunku. I wkładka jest spikowana.
Wkładki tego typu nie mają żadnych security pins, czyli pinów zabezpieczających typu spool pins albo mushroom pins. To są same, w środku mamy prawdopodobnie typu piny po prostu klasyczne, proste. Dzięki za obejrzenie, do następnego odcinka.